Witamy Was dzisiaj w trochę innych okolicznościach. Zamiast kanapy siedzimy na ławeczce z pięknym widokiem na palmy.
Mhm. Dzisiaj siedzimy na dworze, żeby się trochę dogrzać, bo jest cieplej i tak niż w domu.
<laughs> Tak.
Ja jestem dalej trochę zadżumiony, bo dopadła mnie jakaś hiszpańska odmiana grypy, czy jak to się tam mówi. Więc dzisiaj zmiana tła, będziemy nagrywać przegląd nieruchomości, tylko że na zewnątrz.
Mhm.
Będziemy przeglądać sobie na telefonach i tam komentować. Dzisiaj w odcinku zrobimy sobie przedział cenowy między sto dwadzieścia pięć a sto pięćdziesiąt tysięcy.
Powiedz, ile było łącznie do wyboru?
A to muszę zobaczyć, halo. Było, Emilka, czterysta dwadzieścia pięć nieruchomości w tym przedziale cenowym normalnie. Z czego, uwaga, trzysta trzydzieści dziewięć było mieszkań, czyli większość.
No, czyli większość.
Mhm. Domów, znaczy domów, powiedzmy domów typu szeregówki, nieszeregówki i tak dalej, było osiemdziesiąt sześć.
Jakie oferty wybrałeś z tej puli?
W tej grupie cenowej było z czego wybierać, więc tym razem zrobimy sobie tak, że podzielimy wyspę na rejony, te najbardziej popularne, czyli pokażemy sobie coś z południa, coś może z północy, ale też nie zabraknie nieruchomości właśnie wiejskich. Przygotowaliśmy dla Was trzy. Jedną z nich, w miejscowości La Montanieta, można będzie nabyć przez nas nawet.
O, o tym będzie później.
Trzeba powiedzieć, że przypominamy o grupie na Facebooku i Discordzie i że linki są, to powiesz to?
Mhm. To nie, ty to lepiej.
Ja nie umiem to.
Nie, ja też nie wiem. Nie wiem na, na Discordzie, co zrobiłeś, bo nie patrzyłam.
No. Nic nie zrobiłem.
Już wiem, co powiedzieć. Ostatnio założyliśmy grupę na Facebooku o nazwie Teneryfiarze Polacy na Teneryfie oraz grupę na społeczności Discord o nazwie Teneryfiarze.
Mhm.
Co to? Czemu to dzwoni?
No bo dzwoni ktoś do ciebie. Linki do tych wszystkich rzeczy znajdziecie poniżej w opisie, a my przechodzimy sobie dalej do odcineczka. Zaczniemy sobie od najpopularniejszego miejsca na Teneryfie, czyli południe, okolice Costa Adeje. Czy w tym przedziale cenowym w ogóle da się coś znaleźć? To jest takie moje pierwsze pytanie i już odpowiadam. W okolicach Costa Adeje jest całe, uwaga, pięć ofert z tej kategorii, z czego trzy są okupowane albo są w ogóle do niczego.
Tylko.
A dwa się nadawały, to były oczywiście jakieś tam kawalerki. No i tutaj mamy jedno z nich.
Tak, mamy kawalerkę w Los Cristianos. sto czterdzieści dziewięć tysięcy przecinek dziewięćdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt. W kompleksie Beverly Hill Club.
Z tego, co doczytałem, to jest hotel, czyli kupujecie tak jakby kawalerkę w takim kompleksie hotelowym.
Tak, w tym kompleksie mamy dwa baseny, mamy recepcję, mamy boisko do tenisa oraz bar, restaurację. Według mnie największy atut tej nieruchomości Do plaży jest tylko siedemset metrów, czyli bardzo blisko i mi się wydaje, że z samego tego faktu warto by było kupić taką nieruchomość, bo wszystkie mieszkania, które są tak blisko plaży, to na ogół są chętnie wynajmowane i na ogół naprawdę nie ma z tym problemu, żeby to mieszkanie na siebie zarabiało cały rok. To mogę to powiedzieć z mojego doświadczenia właśnie wynajmu apartamentów wakacyjnych.
Mhm.
Wszystkie mieszkania blisko plaży schodzą na pniu.
Jest to kompleks hotelowy, także dowiedzcie się, czy na przykład nie ma tam jakichś ograniczeń, ile czasu wy tam możecie spędzić. Podejrzewam, że nie, ale słyszałem jakieś takie akcje.
Że niektóre kompleksy mają wymagania, tak, że właściciel może być maksymalnie dwa miesiące w roku.
Mhm.
Albo jeszcze jakie są zasady wy-, wynajmu takiej nieruchomości.
Mhm.
Często jest tak, że to kompleks wymusza na was, że tak jakby oni za was będą to wynajmować.
Sorry.
I oczywiście, jeśli wy nie jesteście na miejscu, to może być to wygodne, ale może być też tak, że to wy chcecie sami wynajmować mimo wszystko.
Mhm. Mhm.
No i wtedy trzeba się dowiedzieć, czy będziecie mieć taką opcję.
Jeśli oni to za was wynajmują, wszystko tam robią, to zarobicie na tym tyle, co nic, więc czegoś takiego nie polecam.
W-, oczywiście mniej. Mhm.
No ale co, mamy tu czterdzieści jeden metrów.
Tak, standardowo salon z kuchnią, czyli to jest typowe studio, czyli nawet sypialnia nie jest osobno.
To nie. Tak, to jest studio. A nie ma co tu dłużej gadać, bo jakie studio jest, każdy widzi, że tak powiem.
Przechodzimy do następnego, tak?
Tak, przejrzałem to całe południe, tutaj nic ciekawego. Mi rzuciło się w oczy jeszcze Costa Silencio, czyli taki starszy kurort, który już omawialiśmy w zeszłym odcinku. Tutaj wyskoczyło, uwaga, aż trzydzieści cztery oferty i tam naprawdę było z czego wybierać.
Mhm. Ten kurort nadal wypada najtaniej ze wszystkich na południu.
Mhm. Tak. Ja jeszcze tylko powiem, że głównie mi tu wyskoczyły kawalerki lub mieszkania z jedną osobną sypialnią. Nasza lista na Fotocasie z wybranymi nieruchomościami, które, że tak powiem, braliśmy pod uwagę do tego odcinka, będzie też dostępna. Możecie wejść na nią przez link w opisie. Ja bym tą zrobił, Emilka, chyba. Zobacz sobie, wysyłam.
No to pokaż.
Bo to jest fajny kompleks, ma też basen i jest bardzo blisko wybrzeża.
A dobra. <clears throat>
Tam jest też taki bar tuż nad samym oceanem. Ale dobra, zacznijmy od podstaw. czterdzieści metrów, jest to pierwsze piętro.
Jest to typowe studio, jest sypialnia razem z salonem, no niestety powiedzmy, bo ja akurat uważam to za minus, ale ma licencję na wynajem wakacyjny, co jest bardzo ważne, bo teraz zmienia się prawo, że tutaj nowe te licencje będą mniej wydawane, będą ograniczenia, ale jeśli kupuje się mieszkanie, które już od dawna ma tą licencję, to po prostu można ją przejąć i wtedy nie ma problemu z wynajmem.
Mhm. O. No. Dla mnie standard jest akceptowalny, szczerze mówiąc. Zaznaczam, że to jest jedna z niższych cen w ogóle na Teneryfie za coś takiego, więc nie spodziewałbym tu się szału, nie? Co tam jeszcze?
Ale czy jest to w pierwszej linii brzegowej za taką cenę?
I jest w pierwszej linii brzegowej.
Jest. Czyli to wymaganie, muszę mieć widok na ocean, no to tutaj się sprawdzi.
Mhm.
Zostajemy w temacie kurortów szeroko pojętych, ale zmieniamy część wyspy. Przenosimy się na północ, okolice Puerto de la Cruz, czyli jednej z bardziej popularnych miejscowości. I tu w tym obszarze, Emilka, udało mi się znaleźć zaledwie czterdzieści jeden ofert. Myślałem, że będzie znacznie więcej. I tak, jeśli chodzi o takie wakacyjne klimaty, to nie było szału.
No widzisz.
Nie poleciłbym w sumie nic takich basenowych, ale trochę zmienimy klimat. Tu udało się znaleźć duże mieszkanie, sto pięć metrów kwadratowych, nieco dalej w miejscowości La Orotava, w takim historycznym miasteczku, za sto czterdzieści dziewięć tysięcy euro.
I zobaczcie, jaka ogromna różnica. Przed chwilą w Costa del Silencio mieliśmy kawalerkę za sto czterdzieści dziewięć tysięcy, a teraz dokładnie w tej samej cenie mamy mieszkanie trzypokojowe sto metrów kwadratowych.
No, dokładnie.
Czyli zobaczcie, jaka to jest ogromna różnica ze względu na lokalizację. To mieszkanie ma swoje duże plusy.
Mhm.
Przede wszystkim ma kuchnię osobno i ma też dwa balkony. Widzę, że też jest jeden balkon, w ogóle wyjście z kuchni.
Czyli śniadanko tam można by sobie strzelić, tak z widokiem przez balkon.
No, śniadanie na balkonie, które od razu z kuchni wychodzicie.
No spoko. Mhm.
I jest właśnie w pełni rozkładowe. Te osobne trzy sypialnie. Standard też myślę bardzo w porządku. Powiedziałabym, że to jest naprawdę tanio, jak za taki duży metraż.
Na własny użytek wydaje mi się idealne coś takiego.
Wiadomo, że w takim budżecie wolałabym mieć mieszkanie trzypokojowe niż kawalerkę przy samym oceanie.
No. I zaraz paralotniarz nam tu będzie lądował, jak tak dalej pójdzie. Patrz.
Marcin.
Nalot. Niemcy atakują. Jedziemy, Kłaku. Teraz przechodzimy do ostatniego mieszkania w tym odcinku. Dalej już będą nieruchomości wiejskie, typu domek z działką. Ale najpierw zobaczymy sobie piękne mieszkanie w Santa Cruz, które rzuciło nam się w oczy. Z całego obszaru Santa Cruz wyskoczyły mi aż sto dwie oferty, czyli bardzo dużo w tym przedziale cenowym tam można kupić.
Tak, Santa Cruz na ogół właśnie nie jest takie drogie.
No tak, są to głównie mieszkania, bo tam jest tego bardzo dużo. I co my tu mamy, Emilka? Co o tym sądzisz?
Przede wszystkim nowe, no dobra, nie nowe, <laughs> wyremontowane mieszkanie.
Mhm.
Bardzo ładne w środku, widać, że ktoś już tutaj wyłożył kasę, że tak powiem.
No.
Blok też jest całkiem nie najgorszy. Na jednym zdjęciu widać, że to jest na takiej bocznej ulicy, gdzie to jest ślepa uliczka.
Powiedział. Mhm.
Nie jest to główna ulica, więc pewnie nie jeżdżą tam auta non-stop, więc to jest plus, powiedziałabym.
No. No tak, okej.
Metrów jest dużo, dziewięćdziesiąt pięć. Są trzy sypialnie, salon razem z kuchnią. Jest tutaj jeden minus, takie stare okno w kuchni zostało. Widać, że go nie wymienili.
Jak dla mnie, no standard super. Widać, że to jest po prostu nówka funkiel, świeżo po remoncie. Zrobiony kibel, zrobione sufity. Myślę, że za taką cenę trudno by znaleźć coś w takim standardzie, nie?
Metraż w stosunku do ceny jak najbardziej, e, można powiedzieć, że to jest tanio.
Bardzo dobry. Mhm.
Także jeśli szukacie mieszkania, koniecznie sobie rzućcie okiem. To zostało niedawno dodane, więc jest duża szansa, że jeszcze zdążycie, że tak powiem, je zakupić, bo
I chcesz mi powiedzieć, że wyremontowanego mieszkania w Santa Cruz za sto pięćdziesiąt tysięcy ja nie mogę kupić tylko dlatego, że nie mam pieniędzy?
nie. Pamiętajcie, że nieruchomości na Teneryfie schodzą bardzo szybko, więc jeśli coś wpadnie Wam w oko, działajcie szybko. No i uwaga, tu mamy małą niespodziankę. Kolejna nieruchomość, pierwsza z kategorii właśnie wiejskich, ziemia z domkiem. W sprawie tej działki możecie się kontaktować bezpośrednio z nami, czy to mailowo, czy telefonicznie. To wszystko znajdziecie w opisie.
Przede wszystkim główną wartością tej nieruchomości to jest ogromny sad z jabłkami, bo nieruchomość ma, znaczy działka ma prawie hektar powierzchni.
Mhm.
Są też tam drzewa inne owocowe, typu cytrynowe, śliwki, sielankowe miejsce, trawa jest zielono, mm, są piękne drzewa dookoła.
Mhm. Pamiętasz, że tam są też pigwy, że robiliśmy pigwówkę z tych pigw, które tam nazrywaliśmy?
Pamiętam, tak, dostaliśmy tam wtedy pigwy, jak byliśmy.
Weszliśmy tam w ogóle przez dziurę w płocie ze znajomym barmanem z tej okolicy, żeby to obejrzeć i zrobiło na nas od razu wrażenie.
Naprawdę nie spodziewałam się, że w ogóle tutaj są takie duże sady z jabłkami.
I przede wszystkim te drzewa są grube, są stare i owocują cały czas.
<laughs>
Nie jest to tak, że ktoś wczoraj wetknął parę takich cienkich jabłonek, z których jabłka to zbierzecie za dziesięć lat, tylko już tam możecie cieszyć się właśnie tymi owocami.
Także tak jak widzicie, nas jara taki temat, bo dla nas mieć sad, no to też jest coś wyjątkowego.
Mhm. A poza tym ta wioska La Montanieta to jest taka osada w lesie, w górach.
Mhm.
Macie piękne lasy sosnowe dookoła, czyli jest gdzie pochodzić, jest cisza, spokój, pachnie, jest zielono.
Są szlaki.
Cały rok nie musicie martwić się podlewaniem, więc pod tym kątem na pewno polecam tą okolicę. Jeśli chodzi o ten domek,
Trzeba by było wyłożyć kasę na remont.
głównie trzeba by zrobić dach. W środku jest pięćdziesiąt metrów, w tym momencie to jest jeden duży po prostu salon, taki, nie wiem, magazyn z kuchnią, z jadalnią, ze wszystkim naraz. I takie mniejsze pomieszczenie obok zostało przerobione na sypialnię. Oprócz tego jest łazienka. To wymaga największego wkładu jednak, żeby tam przebywać.
Jeśli chciałoby się tam mieszkać na stałe, to tak.
Obok macie jeszcze zbiornik na wodę.
Co też jest bardzo ważne w rolnictwie na Teneryfie.
To ma dwa plusy. No raz, że możecie podlewać drzewa, no to drugi plus jest taki, że ludzie to też przerabiają na jakiś budyneczek gospodarczy. Ale co jest najważniejsze, Emilka, w tej działce, to że ma prąd i ma wodę podłączoną, więc to już jest z głowy oraz jesteście praktycznie w pełni ogrodzeni.
Mhm. Tak, jak my tam byliśmy, to bardzo nam się tam podobało. Wyjątkowa i specyficzna nieruchomość. Bardzo mało jest tutaj takich wielkich działek, które w ogóle jeszcze dodatkowo miałyby sad.
Mhm. A, cena, nie powiedzieliśmy oczywiście ceny, bo się rozgadaliśmy.
Mm.
sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli górna granica tego przedziału cenowego i to może być wasze. Jeśli chodzi jeszcze o dojazd, trzy minuty dojeżdżacie do takiej główniejszej drogi i stamtąd możecie się dostać czy to na północ, czy na południe wyspy.
Teraz przechodzimy do kolejnej nieruchomości rolniczej, która mieści się w przedziale do stu pięćdziesięciu tysięcy, bo kosztuje właśnie tyle, a dokładnie sto czterdzieści dziewięć. I jest to na północy, w miejscowości Tacoronte, która słynie z upraw drzew pomarańczowych, ale tutaj jest to propozycja dla kogoś, kto chciałby być winiarzem na Teneryfie, bo działka ma pięćdziesiąt arów, czyli pół hektara i, i jest prawie cała zasadzona winoroślą.
Mhm. Czyli pięć tysięcy sześćset metrów.
Aha, i ma też budynek, już, który jest do wykończenia, sześćdziesiąt metrów kwadratowych.
Chciałem też dodać, że jest to ogrodzone, ma wodę. W temacie prądu jest tutaj trochę niejasne, czy ten prąd jest. Ma instalację elektryczną w środku, lecz trzeba się dowiedzieć, czy ten prąd jest już tam podłączony, czy się da go podłączyć, więc na to zwracam uwagę.
Mhm.
Tu też można by się wypowiedzieć właśnie o typie tego budynku, tak? Czy jest to budynek mieszkalny? Musicie na to zwrócić uwagę, dowiedzieć się, bo może to nie być jednak przeznaczenie mieszkalne. Wygląda mi to na budynek rolniczy właśnie.
No ale jest tak wybudowany, jakby miał służyć do mieszkania tam.
Jest tu taka szara trochę strefa na Teneryfie.
No trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Jeśli zastanawiacie się, czy na ziemi rolniczej da się wybudować jakikolwiek budynek, to przede wszystkim trzeba zasięgnąć porady agronoma i architekta.
Mhm.
My mamy kontakt do właśnie dwóch takich osób, które doradzają indywidualnie, dlatego że to wszystko zależy od statusu konkretnej działki, a przede wszystkim od tego, w jakiej gminie jest dana działka, bo okazuje się, że tutaj te zasady różnią się między gminami.
Mhm.
Także nie da się jednoznacznie powiedzieć, co na waszej działce będzie się dało, a czego nie. To są wszystko już jakby indywidualne projekty, także możecie pisać na naszego maila, bo wtedy przekażemy Wam kontakty do odpowiednich osób.
Mhm.
Myślę, że nasza przygoda w tym temacie też jeszcze będzie trochę trwać, gdzie oczywiście raczej na bieżąco się o tym dowiecie.
No. Dokładnie. Mam nadzieję, że uda nam się wcisnąć jeszcze tą jedną ostatnią nieruchomość przed końcem. Nad miejscowością La Orotava, wysoko w górach, na takim dość konkretnym zadupiu, jest taki dość sympatyczny domek na trzech działkach, które łącznie mają trzy tysiące metrów. Z ważnych rzeczy na początek zaznaczę, że jest tutaj woda rolnicza, czyli ta, która nie za bardzo nadaje się do picia i nie ma prądu. Tutaj osoba nam pisze, że o, bez problemu się da podłączyć prąd, lecz powiem wam wprost, nie, nie da się podłączyć prądu, będziecie musieli raczej zrobić panele.
A to jest koszt co najmniej sześć tysięcy euro.
No i mamy tu ogrodzone, jest parę wejść na tą działkę.
<laughs>
To
To, że jest ogrodzone, to jest ważne, bo no to wiadomo, to też jest jakiś tam koszt, który trzeba by było ponieść.
dość spory koszt nawet miejscami, zwłaszcza przy takiej dużej działce.
Mhm.
I macie tu fajny teren, bo jest tam sporo drzew owocowych, typu są jabłka, gruszki, pomarańcze, awokado, pigwy, czy co to jest chestnut?
Mhm.
Kasztany. No, kasztan to też jest drzewo.
Kasztany, o, są kasztany i, i śliwki też są.
Mhm.
Fajna ziemia.
Tak. Zawsze jak są drzewa owocowe, to dla mnie jest super, bo ja mam takie podejście, że chcę mieć.
Mhm. No i co, sto pięćdziesiąt tysięcy tu jest, Emilka, zawołane za coś takiego.
Jeśli to jest wysoko w górach, daleko od wszystkiego i nie ma prądu i jest tylko trzy tysiące metrów kwadratowych, to powinno być taniej. Trzeba by było bardzo tutaj negocjować tą cenę.
Mhm.
Może by obniżyli, może specjalnie wystawili za więcej.
Czasem ludzie tak wystawiają na zasadzie, a nuż się sprzeda, a nuż coś się trafi, ale nie mają po prostu parcia, żeby się tego pozbyć szybko. Dobra, słuchaj, ja już bardzo zmarzłem, bo zaszło słońce i zeszła chmura, więc zaczynamy się zawijać.
No, niestety.
Dzięki za obejrzenie, to wszystko na dzisiaj.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Na razie.